Jeżeli kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak w łatwy sposób rozdzielić dźwięki w OBS-ie bez kupowania drogich sprzętów, to oglądaj ten filmik dalej. Pokażę Ci dzisiaj super plugin do OBS-a, który pozwoli Ci rozdzielić dźwięk w trakcie Twojego streama. Po pierwsze, wejdź do Google'a, wyszukaj frazę Win Capture Audio OBS. Następnie wybierz pierwszy link z góry, kliknij Go to Download, a następnie pobierz plik kończący się na .exe. Zainstaluj plik na swoim komputerze. Jest on całkowicie bezpieczny. Pamiętaj, aby w trakcie instalacji mieć wyłączonego OBS-a. Po instalacji pliku otwórz OBS-a, wybierz wybraną scenę, na której chcesz umieścić podzielone dźwięki, kliknij plus w oknie źródła obrazu, a następnie wybierz Application Audio Output Capture. Zostaniesz poproszony o stworzenie nowego źródła z nową nazwą. Po kliknięciu OK będziesz musiał wybrać okno aplikacji, z której ma być pobierany dźwięk. To wszystko. Tak wygląda moja scena z dźwiękami. Jeżeli masz jakieś pytania, wpadnij dzisiaj na mojego streama o 18:00 lub zostaw komentarz pod tym TikTokiem. Jutro o 12:00 kolejna część z kolejnym pluginem. Na razie!